Uniwersytet Wrocławski, konkretnie Biblioteka Uniwersytecka, realizuje projekt o nazwie EnrichEuropeana Plus. Jest to projekt europejski, którego pełny tytuł brzmi Wzbogacanie Europeany poprzez naukę obywatelską i sztuczną inteligencję, odblokowanie dziewiętnastego wieku. Oprócz nas w projekcie biorą udział partnerzy z Irlandii, Holandii, Niemiec, Austrii i Chorwacji. Idea tego projektu polega na tym, aby spróbować odblokować informacje zawarte w dokumentach rękopiśmiennych, to znaczy dokumentach napisanych odręcznie z okresu dziewiętnasty wiek, koniec dziewiętnastego wieku i początek dwudziestego wieku. Takich dokumentów mamy bardzo wiele w bibliotekach, w archiwach, niemniej jednak dostęp do zawartych w nich informacji jest utrudniony. My ze swej strony, jako partner w projekcie, yy, udostępniamy dokumenty z oddziału rękopisów Biblioteki Uniwersyteckiej. Jest to, profe-, jest to korespondencja profesorów wrocławskich z dziewiętnastego wieku, z Biblioteki Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego, z Archiwum Uniwersytetu Wrocławskiego oraz z Archiwum Państwowego we Wrocławiu, z którym współpracujemy w ramach GLAM. Te dokumenty zostały zdigitalizowane, opatrzone metadanymi i e, e, prezentowane są w Bibliotece Cyfrowej Uniwersytetu Wrocławskiego. Niemniej jednak są to skany e, i obrazy, które nie są w pełni czytelne i przeszukiwalne. W efekcie projektu zostaną one poddane e, tak zwanej transkrypcji. Jeden z partnerów projektu jeszcze we wcześniejszym swoim przedsięwzięciu projektowym opracował specjalny program sztucznej inteligencji o nazwie Transkrybus, który w obecnym projekcie jest wzbogacany i uzupełniany, który pozwala na transkrybowanie automatyczne tekstów odręcznie pisanych. Niemniej jednak, aby to się mogło udać, najpierw muszą powstać wzorce do nauki sztucznej inteligencji, y, która na bazie tych wzorców transkrypcji może uczyć się automatycznego transkrybowania. Te wzorce pozyskuje się w efekcie przeprowadzania specjalnych warsztatów, tak zwanych transkrybatonów.
Oni pisali bez odrywania pióra. Taka była zasada i właśnie rozróżnienie tych wszystkich liter, takich jak U, I, C, na przykład A od R jest trudne. Ja muszę przynajmniej zawsze najpierw zobaczyć, czasami jest S i H też jest podobne, więc żeby zobaczyć, najpierw muszę rozpoznać kilka słów takich znanych i dopiero wtedy mogę zająć się dalszymi. A te i tak są pisane ładnie, bo mamy o wiele gorsze. W ramach projektu EnrichEuropeana Plus zdecydowaliśmy się zająć korespondencją dziewiętnastowiecznych wrocławskich profesorów i wybraliśmy cztery postacie.
Mianowicie Ottona Lumera, fizyka, optyka, wynalazcę fotometru, Siegfrieda Brie, prawnika, Alfreda Hillebrandta, językoznawcę i badacza sanskrytu oraz Friedricha Hasego, profesora filologii klasycznej oraz rektora Uniwersytetu Wrocławskiego. Cała ta kolekcja obejmuje niespełna tysiąc osiemset listów. E, są to zarówno listy prywatne, jak i wymiana myśli między naukowcami. Na potrzeby transkrybatonu zdecydowaliśmy się zająć listami dwóch przyjaciół Friedricha Hasego, mianowicie Ernsta Grubitza i Karla Fickerta. E, jest to odpowiednio siedemdziesiąt i sto listów. E, I są to e, przyjaciele, ale jednocześnie koledzy po fachu Hasego. W czasie studiów wszyscy trzej działali w nielegalnych wówczas związkach studenckich, Burschenschaftach, natomiast później e, wszyscy zawodowo zajmowali się nauczaniem języków antycznych. Ponieważ listy te są napisane w sposób dosyć trudny do odczytania, mamy nadzieję, że dzięki ich transkrypcji będziemy mogli lepiej poznać e, ich życie i myśli.
Drewno jest palmowe, nie? I taki, taki obiekt mamy. Więc mamy takie dwa rękopisy po etiopsku. To jest ciekawa rzecz bardzo. I ten rękopis ma jeszcze ilustrację. To jest książę etiopski, który niczym święty Jerzy depcze smoka, który symbolizuje szatana, nie? A tu właśnie kot polujący na mysz.
A, to jest kot, okej.
To jest kot, tylko wygląda jak taki lew bardziej. Tak, ale to, ale to ma być kot. W ich zamiarze, tak. I ten język etiopski to jest język taki podobny do arabskiego, hebrajskiego z tej grupy językowej. I no jest tajemnicą, jak to się stało, że on tu trafił w ogóle, nie? On trafił jakoś do Niemiec i z Niemiec tu. Ale jak? Nikt tego nie wie. No więc mamy takie ciekawostki. W Bibliotece Uniwersyteckiej we Wrocławiu przechowuje się dwanaście i pół tysiąca rękopisów. Pośród tych dwunastu i pół tysiąca obiektów trzy tysiące stanowią rękopisy średniowieczne, czyli, czyli kodeksy mające pięćset lub więcej lat. Tematyka tych rękopisów średniowiecznych jest głównie teologiczna, dlatego że w dawnych wiekach to mnisi przepisywali księgi, czyli są to rękopiśmienne Biblie, komentarze do Biblii, księgi liturgiczne. Ale oczywiście oprócz tematyki teologicznej mamy dzieła historiograficzne, mamy księgi z zakresu prawa, mamy dzieła filozoficzne czy szeroko pojęte przyrodnicze. Najstarszym rękopisem przechowywanym w Bibliotece Uniwersyteckiej we Wrocławiu jest y, odpis kroniki Euzebiusza z Cezarei przełożony na łacinę przez świętego Hieronima i obiekt ten nie pochodzi z epoki średniowiecza, gdyż datowany jest na połowę wieku piątego, a więc y, y, powstał jeszcze w epoce starożytnej. Nie trzeba dodawać, że Obiekty starożytne na skalę całej Europy Środkowo-Wschodniej należą do niezwykłej rzadkości i kodeks ten jest niezwykle ceniony przez badaczy, także badaczy z Zachodu, gdyż jest w ogóle najstarszym kodeksem dzieła, jakiegokolwiek dzieła świętego Hieronima. Żeby nie eksploatować tak cennych obiektów jak manuskrypty średniowieczne, poddaje się je procesowi digitalizacji i udostępnia na stronie Biblioteki Cyfrowej Uniwersytetu Wrocławskiego. Poza kodeksami w Bibliotece Uniwersyteckiej we Wrocławiu przechowujemy też ogromną kolekcję listów. Najczęściej są to autografy i powstawały już od szesnastego wieku, ale największa część z nich powstawała w wiekach osiemnastym, dziewiętnastym i dwudziestym. Duża część z tych autografów, których mamy około siedemnaście tysięcy, są to zbiory korespondencji profesorów Uniwersytetu Wrocławskiego.
To są te tygrysy, to są, są mistrzowskie. To właśnie je rysowali yy, Goldowie Oroczoni. I oni mają, to dorośli ludzie, czterdziesto-trzydziestoletni. On też właśnie rysował takie yy, rozkład chaty, szałasu, żeby właśnie szukać takich informacji, które mogły połączyć te Ameryk, Indian i, i właśnie Goldów Oroczonów. Znajdujemy się w siedzibie Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego. Częścią zbiorów archiw-, archiwum P T L-u są właśnie zbiory, jest spuścizna po profesorze Stanisławie Poniatowskim. Profesor Poniatowski był polskim etnologiem, antropologiem. Skończył antropologię w Zurychu. Uczestniczył on w, w jednej wyprawie takiej syberyjskiej do kraju nadamurskiego. Pojechał w celu udowodnienia tezy o azjatyckim pochodzeniu Indian. Bo według tej teorii przez Aleuty i Alaskę tamtejsza ludność przedostała się do, na kontynent amerykański i tam rozprzestrzeniła. Wyruszył w maju czternastego, tysiąc dziewięćset czternastego roku. Podróżował głównie wzdłuż Amuru, wzdłuż rzeki, ponieważ trasy lądowe były cięż, trudno do, były trudno dostępne. I badał ludność tamtejszą. Wykonywał pomiary antropometryczne, które miały właśnie służyć potwierdzeniu tej tezy oraz gromadził także foto, dokumentację fotograficzną. Fotografował, robił portrety z miejscowej ludności, robił też portrety i, i pojedynczych osób, a także całych rodzin. Dokumentował także życie ich codzienne, jakieś szałasy, próbując właśnie w ten sposób znaleźć podobieństwa między ludnością zamieszkującą tamten teren, a Indianami amerykańskimi. Goldowie i Oroczoni wykonywali rysunki na kartach, które on udostępniał, i na kartach dziennika, a także na osobnych kartkach. I to są bardzo ciekawe rzeczy, bo one przedstawiają ich, obra-, ich, y, widzenie świata.
Zbierał także przedmioty sztuki syberyjskiej, wycinanki i wyroby z kory, wzorniki ornamentów i haftów. Badacz prowadził bardzo dokładny, bardzo szczegółowy dziennik, w którym zapisywał relacje z wyprawy dzień po dniu. Gromadził tam wiadomości na temat kultury duchowej i kultury ma- materialnej. Dziennik jest pełen opisów wierzeń, zabaw, zwyczajów i innych przejawów życia społecznego. Dziennik był sporządzany na bieżąco podczas wyprawy, także czasami może być ciężki, do trudny do odczytania, jednak jest to rzeczywiście wyzwanie i na pewno można, może się to udać. W związku z tym dziennik będzie przedmiotem konkursu Transkrybaton.
Taki warsztat jest również zaplanowany w Uniwersytecie Wrocławskim, w Bibliotece Uniwersyteckiej w dniach trzydziestego maja do trzeciego czerwca tego roku. Podczas tych warsztatów uczestnicy będą dokonywali odręcznej transkrypcji tekstów, które przygotowaliśmy dla nich na platformie Transkrybaton i w oparciu o to będą tworzone modele nauki sztucznej inteligencji do automatycznego transkrybowania. Ów transkrybaton będzie poprzedzony tygodniem przygotowawczym od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego maja, podczas którego będziemy szkolić, konsultować tych potencjalnych uczestników transkrybatonu.